Cyfrowe ewolucje firm.
Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku cyklu Cyfrowe ewolucje z Orange dla firm. Tematem, którym zajmiemy się dziś, jest usługa całodobowego monitoringu infrastruktury I T przez Security Operations Center, czyli Centrum Zarządzania Operacjami Bezpieczeństwa. Chociaż termin wydaje się być skomplikowany, to wspólnie z ekspertem z Orange wyjaśnimy dokładnie, co oznacza, jakie firmy mogą skorzystać z tej usługi. Porozmawiam o tym z Rafałem Wiszniewskim. Cześć Rafał. Jesteś odpowiedzialny w Orange za usługi cyberbezpieczeństwa. Chciałbym, żebyśmy zaczęli od tego, żebyś wytłumaczył, czym jest Security Operations Center.
Cześć Paweł. Ułatwmy sobie życie, po prostu S O C. S O C to zespół w Orange Polska, który gromadzi ekspertów bezpieczeństwa teleinformatycznego, który pracuje w trybie dwadzieścia cztery na siedem, który używa technologii takie jak systemy klasy S I E M czy operatorskie systemy bezpieczeństwa, sztuczna inteligencja bardzo często wykorzystywana, ale po co?
Mhm. Mhm.
Po to, żeby realizować proces monitorowania bezpieczeństwa, monitorowania incydentów bezpieczeństwa w infrastrukturze klienta.
O jakiego typu incydentach mówimy w tym wypadku?
Różnych. Najczęściej spotykany od wielu, wielu lat, który zwłaszcza dokucza nam w pandemii, to DDoS, Distributed Denial of Service, atak polegający na wygenerowaniu bardzo dużej ilości danych przez przestępcę z wielu rozproszonych najlepiej elementów cyberprzestrzeni, z urządzeń, tak.
Z urządzeń, tak? Czyli
Ten atak i ten ruch kierowany jest na infrastrukturę naszych klientów w celu takim, aby kompletnie albo prawie kompletnie wyeliminować ich usługi z rynku internetu.
mhm. Przeciążyć je po prostu.
Jak najbardziej.
Mhm. Jak duże tego typu ataki już występowały do tej pory?
No jako S O C mamy w swoim portfolio i portfolio Integrated Solutions usługę DDoS Protection. Mhm. W zeszłym roku, w czerwcu dokładnie, mierzyliśmy się z atakiem wielkości trzystu trzech gigabitów, ale w tym roku zaskoczę Cię, pobity został rekord polski, ponad czterysta gigabitów kierowanego na klienta naszej sieci mobilnej został przez nas zidentyfikowany i obroniony.
Mhm. A przed czym jeszcze chroni S O C?
Przed wieloma zagrożeniami, ale wracając znowu do tych najczęściej występujących, identyfikujemy kampanie phishingowe.
Mhm.
Kampanie, które mają na celu ukraść tożsamość znanych marek funkcjonujących w internecie, kurierów, dostawców żywności, portali społecznościowych, portali, za pomocą których
Operatorów energetycznych, tak, no też, którzy przysyłają nam niby faktury za prąd.
kupujemy,
Mhm.
czy za usługi telekomunikacyjne, również bardzo popularne.
Albo za usługi telekomunikacyjne, tak. Mhm.
Kampanie, wyłudzając dane autoryzacyjne od naszych internautów, od klientów naszych klientów, wykorzystują je dalej do kolejnych ataków przestępstw.
Mhm.
Drugą stroną medalu kampanii phishingowych może być również niebezpieczne podsyłanie naszym internautom linku, który nie tyle kieruje ich do formularza, gdzie te dane mają pozostawiać, ale przede wszystkim do złośliwego oprogramowania, które dzisiaj również popularnym ransomware'em, Szyfrują dane w infrastrukturze klienta, całkowicie go paraliżując.
Mhm.
Włącznie z backupami, a tak, żeby było konkretniej.
I tego typu ataki jesteście w stanie zablokować.
Jak najbardziej tak. W ramach Security Operations Center Orange Polska świadczy usługę Stop Phishing, która ma na celu precyzyjnie identyfikować kampanie phishingowe i blokować je w całej sieci internet Orange.
Mhm. Rafał, to jest bardzo interesujące, ale powiedz, nad czym jeszcze pracujecie w waszym centrum?
W S O C Orange Polska koncentrujemy się również na bezpieczeństwie urządzeń końcowych naszych klientów.
Czyli masz na myśli usługę CyberWatch.
Tak, doskonale.
Mhm.
Usługa, która paradoksalnie ma zabezpieczać urządzenia, kompletnie ich nie dotyka. Wykorzystując sieć dostępową Orange Polska, stale monitorując połączenia generowane do tych urządzeń, jak i generowane z tych urządzeń do sieci internet, identyfikujemy groźne połączenia, blokując je.
Czy jakiś wtedy instalujecie oprogramowanie na tych urządzeniach, czy nie jest to potrzebne?
Nie, całkowicie bazujemy tylko na sieci dostępowej Orange Polska. Drugą stroną medalu usługi CyberWatch jest ochrona samego użytkownika, który poprzez te urządzenia końcowe generuje ruch na przykład do kampanii phishingowych, chroniąc go przed tym, blokując go przed taką kampanią, aby nie pozostawiał tam cennych swoich danych personalnych czy autoryzacyjnych, czy związanych z jego płatnościami,
Mhm. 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 Czy jak kliknie w ten link do jakiejś fałszywej strony, to ta strona po prostu mu się nie wyświetli?
bo ją zablokujemy.
Bo zablokujecie. Mhm. Dobrze, ale po co ja miałbym w ogóle inwestować w usługę typu S O C, kiedy mogę sobie skonfigurować własnego firewalla albo rozwiązanie typu I P S, czyli Intrusion Prevention System, i to rozwiązanie zapewni mi ochronę przed atakami typu ransomware czy phishingowymi.
No tak, Paweł, ale mówisz cały czas o pojedynczych elementach infrastruktury, która występuje u naszych klientów.
Mhm.
Wspomniany I P S, czy I D S, czy, czy firewall to są pojedyncze elementy sieci, infrastruktury.
Mhm.
Tutaj w procesie monitorowania bezpieczeństwa mówimy o całości, czyli całym poglądzie na to, co się dzieje w infrastrukturze.
Mhm.
Dlatego potrzebujesz system klasy Security Information Event Management, w skrócie S I E M. System Information Event Management specjalnymi konektorkami dociera do danych gromadzonych w tej infrastrukturze, pobiera je w jedno dla siebie centralne miejsce i nakładając na to odpowiednie algorytmy, właśnie wyszukuje tych zdarzeń bezpieczeństwa. No nie zrobisz tego w ten sposób, że tą jedną pojedynczą technologią obejmiesz ten cały areał.
A jeśli po prostu zdecyduję, żeby zbudować sobie taki zespół S O C w mojej firmie, korzystając z tych zasobów, które mam, bo przecież mam już administratorów, którzy zajmują się moją infrastrukturą, więc teoretycznie mogę, mogę taki własny zespół zbudować S O C. Po co miałbym korzystać z waszych usług?
Tylko pamiętaj, Paweł, że pracują oni do siedemnastej, jak zakładam, więc pijąc kawę, jedząc lunch, czy, czy po prostu śpiąc, odpoczywając, ten proces monitorowania bezpieczeństwa musi dalej funkcjonować.
No tak.
Stąd będziesz stał przed problemem zatrudnienia ludzi w trybie zmianowym. Po drugie, pamiętajmy, że ci ludzie nie mogą się nudzić. Musisz im dawać ciekawe łamigłówki do rozwiązywania, czyli im więcej klientów będą obsługiwać, im większą ilością zdarzeń potencjalnie dla nich groźnych do przeanalizowania, do rozwikłania będą musieli się zderzyć, tym bardziej będą zafascynowani tą pracą, będą chcieli z tobą pracować.
Mhm.
Pamiętajmy też, że oprócz tego zespołu z boku gdzieś musi stać menedżer, który również umiejętnie będzie zarządzał tym zespołem, dbał, żeby ta praca była efektywna dla naszych klientów, ale też ciekawa dla samych pracowników. Stąd też dbamy o ich rozwój, wysyłamy ich na szkolenia, wysyłamy ich na konferencje, aby podnosili swoje kwalifikacje, podnosili swoją wiedzę na temat zagrożeń, co potem przekładamy na naszą pracę dla naszych klientów.
No dobrze, przekonałeś mnie do tego, żeby zakupić usługę S O C Orange i wdrożyć ją u siebie w firmie, ale zastanawiam się oczywiście nad tym, jak wygląda proces implementacji tej usługi, no i ile ona kosztuje.
Paweł, musimy zacząć od wywiadu.
Mhm.
Musimy przesłać Ci ankietę, Ty na nią odpowiadasz i te odpowiedzi pokazują nam, z czym się mierzymy w ogóle, co jest w Twojej infrastrukturze.
Mhm. Mhm.
Od tego zależy usługa. Koszty tej usługi przede wszystkim zależą od tego, ile danych produkuje dziennie Twoja infrastruktura, jak jest rozproszona e, i jaka jest jej specyfika.
Mhm. Czyli macie jakieś gotowe pakiety, które mogę sobie wybrać, czy...
Bardzo indywidualnie podchodzimy do każdego klienta.
Mhm. Mhm.
Starannie analizujemy to, jaka jest jego potrzeba w monitorowaniu bezpieczeństwa i na podstawie tego kreujemy mu dedykowaną ofertę, taką, która kompleksowo od początku do końca adresuje mu jego potrzeby.
Mhm. Czyli szyjecie na miarę dokładnie tą usługę pod, pod konkretnego klienta.
Dokładnie tak.
Mhm.
Dokładnie tak. I tak samo też jest z technologią i tak samo też jest z ludźmi w zespole S O C.
Mhm.
Jeśli chodzi o technologię, doradzamy klientowi, jaki system klasy S I E M będzie dla niego odpowiedni.
Mhm. Mhm.
Doradzamy też, żeby skorzystał z naszej gotowej platformy, która w Orange Polska w formie multitenantu jest w stanie dostarczyć tę funkcjonalność.
Mhm.
Czyli klient tak naprawdę, przekazując nam dane do monitorowania, używa naszej platformy bez konieczności inwestowania w swoją, jak później utrzymywania, które jest bardzo, bardzo drogie. W naszej ofercie możemy dostarczyć technologię S I E M, taką, która jest bliska klientowi bądź pro- proponowana przez Orange Polska, jak i też skorzystać z modelu Managed Security Service Provider, gotowej platformy S I E M, która jest współdzielona przez naszych klientów, co daje brak konieczności dużych inwestycji po stronie klienta i wiązania się z tym zespołem, z tym systemem na lata, konieczności jego utrzymywania, co jest bardzo czasochłonne i bardzo drogie.
Mhm. Rafał, a w czym jeszcze może mi pomóc S O C?
Paweł, wyobraź sobie taką sytuację, że pracujesz w korporacji.
Mhm.
Jest tam też kilku informatyków. Jeden zajmuje się komputerami, drugi siecią, trzeci dba o drukarki, żeby po prostu funkcjonowały.
Mhm.
I nagle jesteś świadkiem, że jest jakiś incydent, dowiadujesz się, że jest wyciek danych z twojej korporacji i w ogóle ktoś posługuje się twoimi danymi autoryzacyjnymi. Co robisz?
Mhm.
Do kogo dzwonisz? Do pana od drukarek, od pana komputerów? Nie zastanawiałeś się nigdy nad tym?
Wielokrotnie.
No więc właśnie.
Mhm.
Pomyśl, że czego będziesz oczekiwał?
Ten ktoś, kto odbierze słuchawkę, musi ci pomóc przede wszystkim w przyjęciu tego zgłoszenia, musi zrozumieć twój problem i musi dać ci radę, co zrobić w kolejnym kroku. Mało tego, ten ktoś po drugiej stronie w S O C Orange Polska musi być przygotowany odpowiednią instrukcją techniczną, jak pokierować działaniami, aby unicestwić ten incydent.
Mhm.
To jest bardzo ważne, to wymaga dużego doświadczenia i dużych kompetencji od zespołu, który właśnie pracuje w Orange Polska.
Czyli tutaj niezależnie jakiego typu są incydenty, ja dzwonię na jeden numer telefonu i zawsze mam pewność, że trafię na osobę kompetentną, która pomoże mi rozwiązać mój problem.
Dokładnie tak to zostało zaprojektowane.
Rozumiem. Bardzo, bardzo dziękuję, Rafał, za tę rozmowę i za te wszystkie informacje, które mi przekazałeś. Dzięki wielkie.
Ja również bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, jak się dowiedzieliśmy, dzięki usłudze S O C nad naszymi najcenniejszymi zasobami firmowymi czuwać będą najwyższej klasy specjaliści od cyberbezpieczeństwa z Orange, dzięki którym ryzyko pozostawienia bez reakcji groźnego incydentu w naszej infrastrukturze maleje niemal do zera. Po dodatkowe informacje zapraszamy na stronę, której adres znajduje się na pasku u dołu ekranu. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku cyklu Cyfrowe ewolucje z Orange dla firm.
Orange.